Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Święta, święta.
To teraz pojechałeś.
No bo zimno się zrobiło na dworze, to musiałem jakoś odpowiednio zacząć. Dzień dobry, witamy. Rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera oczywiście. Drodzy słuchacze, no dzisiaj zimno, to mamy nadzieję, że macie czas na to, żeby wybrać telefon i na naszej antenie zrobi się gorąco.
Może gorące tematy macie dla nas, to zapraszamy siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Leszek Wspaniały oczywiście jest w studio również
Dzień dobry.
Kasia Prałat-Idzik także.
i Bartosz Skopiński.
Dzień dobry, witamy raz jeszcze. Do dziewiątej czterdzieści pięć. Przez jeszcze najbliższe, no dwadzieścia dziewięć minut czekamy na wasze telefony. Jest również z nami Iwona Mierzwiak, bardzo nas to niezmiernie cieszy. Witaj, Iwono.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
W takim świątecznym nastroju słyszę.
Tak, na początku tak, bo zimno się zrobiło, w Lubinie również pewnie zimno.
Bardzo zimno.
No, jeszcze, a pada jeszcze?
Tak, tak, troszeczkę.
A tak, tak troszkę. To teraz, to teraz w takim razie mam nadzieję deszcz telefonów.
Siąpi.
Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Proszę pana, ja w takiej sprawie. Wczoraj jechałam ulicą y, Moniuszki.
Mhm.
Skręcałam w lewo na Budowlanych.
Na co?
I tam przed samym, i tam przed samym przejściem po lewej stronie jest krzew taki duży.
Budowlanych.
Tam naprawdę nic nie widać skręcając w lewo. Trzeba byłoby wyjechać prawie na pół drogi, żeby coś zobaczyć.
Mhm.
A naprawdę tam wczoraj był taki dosyć duży ruch.
Dobrze, ulica Moniuszki, skręcamy w lewo w Budowlanych i tam...
Tak, i zaraz za przejściem po lewej stronie.
I zaraz za przejściem po lewej stronie. Dobrze.
Mam.
To nie jest duży krzew, wie pan, ale naprawdę przeszkadza.
Mhm. Rozumiem, że ogranicza widoczność po prostu.
Tak, tak, tak.
I rozumiem, że on jest y, mniej więcej przy skarbku.
Tak, tak, tak.
Mhm, dobrze, dobrze. To mamy...
To mamy zapisane, będziemy zgłaszać.
Dzięk-
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
My również do widzenia, do usłyszenia, dobrego dzionka.
Na grad telefonów liczą też, o, oczywiście oprócz tego, że my w temacie dla reportera, no to osoby rejestrujące w Głogowskim Szpitalu Powiatowym, bowiem dziś dokładnie ruszyła rejestracja do kolejnej już jedenastej edycji programu przesiewowego w kierunku wykrywania raka prostaty. Program adresowany do mężczyzn po pięćdziesiątce. Dokładnie czterystu dwudziestu panów będzie przebadanych, tak więc można osobiście w rejestracji centralnej szpitala, bądź też telefonicznie. Numery telefonów podajemy w portalu regionu miedziowe kropka p l. Trzy stacjonarne, tak więc na pewno ten, kto będzie chciał, to się po prostu dodzwoni. I co tu ważna, ważna informacja, że do programu mogą się też zgłaszać ci panowie, którzy brali udział w poprzednich edycjach, żeby tą profilaktykę kontynuować i sprawdzać, czy ze zdrowiem wszystko jest w porządku.
No i to są dobre informacje.
Wczoraj też po godzinie dwudziestej drugiej, czy około dwudziestej drugiej do Centrum Powiadamiania Ratunkowego wpłynęła informacja o pożarze dwóch stogów słomy. Dokładnie około dwieście czterdzieści balotów składowanych w odległości dwóch stogów od siebie około pięćdziesiąt metrów. Jako pierwsi na miejsce przyjechali strażacy ochotnicy z Serbów. No i całą noc trwała walka z ogniem. No i teraz już dozorowanie pogorzeliska, bowiem no to się po prostu musi wypalić, a do tego jeszcze te opady deszczu pewnie troszkę powinny przyspieszyć ugaszenie tego pożaru. Co dziwne, bo przecież pada wczoraj od późnych godzin popołudniowo-nocnych, a to się zapaliło o dwudziestej drugiej.
To co tam się pali?
Jak to się zapaliło?
No.
No właśnie, no bo pali, pa,
To jest pytanie.
Szybko.
wiemy co się pali, pali, palą się baloty słomy, natomiast jak doszło do pożaru i to jest ciekawostka.
Czasami samoistnie potrafi się zapalić
Gdzie?
W deszczu?
słoma.
Mokre?
Ale to w mokrej jest z wierzchu.
Mhm. No, są pewne teorie, nie tylko spiskowe, ale wiadomo jakie, że to do samozapłonu raczej nie doszło.
Mhm. Aha, dobrze, to...
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, czekamy na Was, drodzy słuchacze, do dziewiątej czterdzieści pięć jesteśmy do Waszej dyspozycji, dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego, no i oczywiście odwiedzacie portal regionu miedziowe kropka p l, bo tutaj macie sporo galerii zdjęć z wydarzeń weekendowych, które miały miejsce w regionie. Tak było między innymi na torze w Górkowie, gdzie Maciek Iszycki był z aparatem i z mikrofonem. Przygotował dla Was obszerną relację fotograficzną. Na zdjęciach możecie się poszukać. sto dwadzieścia sześć zdjęć w galerii z tegoż wydarzenia, które, no jak zapowiadał prezes K G H M Polskie Miedź S A Tomasz Zdzikot podczas y, otwarcia biegu pokoju. Pierwszy bieg pokoju, ale nie ostatni. No to trzymamy za słowo i mamy nadzieję, że w przyszłym roku też na Górkowie się zobaczymy.
W portalu miedziowe kropka p l galerie foto weekendowe zdecydowanie y, zdominowane przez sport. A teraz już kolejny telefon. Dzień dobry, witamy. Bardzo prosimy ściszyć radio i słuchamy. Jaki temat jest zgłaszany?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w takiej sprawie. Pierwsza y, sprawa to y, chodnik y, przy Paulinowie. Wjeżdża się do Głogowa, po lewej stronie jest zarośnięty z jednej, z drugiej strony leży pełno butelek i stłuczonych. Chodzimy z dziećmi, chodzimy z psami na spacer, są roztłuczone butelki i nic w ogóle nie jest sprzątane. Zresztą w ogóle ostatnie dwa lata w mieście w Głogowie jest brudno, zaniedbane jest miasto w ogóle, nie tylko tutaj, na osiedlu, na Piastowie, w głównym miejscu na, na, na wszystkich osiedlach. A druga sprawa, Dzwoniłam do kierownika y, cmentarza. Powiedział, że się tym zajmie. Alejka, w którą się wchodzi, y, jak to powiedzieć, z góry od y, kaplicy, pierwsza alejka przy płocie do samego końca, na samym końcu leżą śmieci pod, od ponad roku. Ktoś do, no, do, do, dokonywał pochówku, zniszczył krzaki, te krzaki zostały wywalone. Leży pełno tych krzaków, ludzie dalej tam zwalają wszystkie swoje śmieci, butelki, te niedopalone znicze. Niektórzy nawet wyrzucają za płot, byłam świadkiem, pani wyrzucała na pole za płot, bo aż przeklinała, brzydko mówiąc, bo y, mówi, te śmieci leżą już od roku, nie są w ogóle sprzątane. W ubiegłym roku na Wszystkich Świętych to samo było. Zbliża się Wszystkich Świętych, znowu leżą śmieci. W ogóle nie sprzątane. Kierownik powiedział, że ma panią, tym się zajmie. Minęło półtora miesiąca, nic się nie robi, dalej się to samo dzieje.
Proszę mi przypomnieć, w którym to miejscu na cmentarzu jest?
Można powiedzieć, że tak, głównym wejściem, tym starym głównym wejściem,
Czyli w starej, w starej części cmentarza, nie tutaj przy tych pawilonach handlowych?
nie, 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 nie przy, jeżeli pan, ja tłumaczyłam właśnie, że przy pawilonach handlowych tych od góry, od kaplicy, pierwsza alejka ta długa przy samym płocie, po prawej stronie.
Mhm. Aha. Okej. Mhm.
Jak się tylko skręca, wchodzi się w, w obszar cmentarza od kaplicy i, i pierwsza alejka po prawej stronie do samego końca, do, do pola. I te śmieci leżą. Są niektóre alejki wygrabione, brzeg jest wygrabiony. Albo wchodząc y, starym wejściem na cmentarz głównym, skręca się w prawo i idzie się przy polu, y, przy, po prawej stronie, przy samym polu tą alejką, ta alejka jest u góry wysprzątana. A skręcać nie w pierwszą, tylko w drugą, tą długą alejkę jest tą kupa i śmieci.
A czy pani może się orientuje się w, w pobliżu kwatery numer, bo tak alejka, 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 a...
Myślę, że ja nie, nie tego, że nie popatrzyłam właśnie, jaka to jest alejka. Fakt, że tam jest woda, jest studzienka. Śmietnika też tam nie ma, żeby można było wziąć to i wyrzucić.
Mhm.
Ja przychodzę z wami gratkami, to gdzie ja z tymi śmiecimi dojdę do, do, na, w dół nawet.
Dobrze. Mamy to zanotowane, może ustalimy w takim razie, która to alejka i gdzie te śmieci, ale jak są śmieci, to myślę, że na pewno znajdziemy ten, to miejsce.
Bardzo dziękujemy.
Natomiast drodzy słuchacze, słuchacze, bardzo wielka prośba dla was, jeżeli z nami rozmawiacie, postarajcie się rozmawiać nie na głośno mówiącym, dobrze?
bo jak sami słyszycie, no jakość tego połączenia mm, była dość słaba, a trzeba się, a trzeba się wtedy bardzo, ale to bardzo mocno skupić na tym, co mówicie, naprawdę.
Żeby nie powiedzieć kiepsko.
Mm, więc gdybym mógł taką prośbę do was mieć, żeby rozmawiać, bo przez zestaw głośno mówiący myślę, że inaczej by to wyglądało, natomiast jeśli moglibyście rozmawiać przez telefon, a nie przez system głośno mówiący w telefonie.
Tak.
Mm, dobrze. To mamy to zanotowane, Leszek tutaj zapisał to wszystko. My teraz czekamy na kolejne telefony jeszcze przez najbliższe pięć minut do przerwy, a po przerwie też będziemy czekać.
Wspom- tak, będziemy czekać, a w oczekiwaniu zerkacie na miedziowe kropka p l i dzięki uprzejmości strażaków ochotników z Serbów możecie zobaczyć zdjęcia z nocy, jak rozwijał się pożar wspomnianych przeze mnie balotów słomy między Kluczami a Wilkowem, bliżej Wilkowa z tego, co nam mówił dyżurny Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Głogowie Szymon Szydłowski. Tu sytuacja była o tyle trudna, szczególnie w początkowej fazie, że informacje od zgłaszającego były mało precyzyjne i to była niezbędna właśnie współpraca pomiędzy zgłaszającym, dyspozytorem Centrum Powiadamiania Ratunkowego i wspomnianym już dyżurnym stanowiska kierowania w Głogowie. Ostatecznie udało się znaleźć to miejsce. Wspominałem, że jako pierwsi dotarli strażacy ochotnicy z Serbów, którzy no, już zastali rozwinięty pożar dwóch stogów. Teraz pozostaje tylko dozorować pogorzelisko, ustalać przyczynę pożaru, choć ta jest wielce prawdopodobna ta, o której mówiliśmy. A odwiedzając portal regionu miedziowe kropka p l możecie też popatrzeć, jakie bryki zaparkowały w pobliżu ratusza i teatru imienia Andreasa Gryphiusa w Głogowie podczas zlotu aut tuningowanych. Było głośno momentami, a odwiedzających też nie brakowało. Przyszli popatrzeć, jak sobie mieszkańcy regionu i nie tylko poprawiają auta, żeby nie były typowo seryjne z fabryki, tylko żeby wyglądały inaczej i wyróżniały się wśród innych.
Mhm. Także drodzy słuchacze, polecamy, zapraszamy, zaglądajcie sobie miedziowe kropka p l, najnowsze galerie foto, do tego co, gdzie, kiedy, nie przegap i do tego wszystkiego jeszcze najświeższe informacje z całego naszego regionu, czyli z Zagłębia Miedziowego, tak jak i z całego naszego regionu czekamy na wasze telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, gdyby ktoś jeszcze miał jakiś temat dla nas przy poniedziałku, dziewiątym dniu października, to proszę dzwonić, się nie krępować. A teraz e, oczywiście standardowo musimy zapytać Katarzyny. Mówię specjalnie Katarzyny, bo się wtedy rozbudza. Co dzisiaj w popołudniowych roz- rozmowach?
Dzisiaj w popołudniowych rozmowach jeszcze nie mam pewności.
A nie masz pewności, ale coś będzie.
Tak. No coś tutaj planuję.
Niespodzianka!
Mhm.
<laughs> Dobrze.
Także nic jeszcze na, w tym temacie nie zdradzę, ale faktycznie y, warto zajrzeć do nas na miedziowe kropka p l, sprawdzić galerię foto, a teraz warto odebrać telefon.
O!
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W sumie to jest po temacie już, ale chciałem taką, taką uwagę zgłosić. Szkoda, że ten bypass, który był zrobiony na drugim moście, <laughs> zostaje rozbierany.
No niestety.
Bo to po prostu jakaś, jakaś to jest niegospodarność, nie? Bo było to zrobione, było zapłacone. Taki bypass by się przydał nawet w przyszłości jakiegoś wypadku na tym drugim moście albo ewentualnie poprowadzenia zjazdu na Sławską drogę.
Tudzież też...
Był, była przeprawa, że tak powiem, zrobiona.
Tak.
Tłumaczenia, że tam woda nie przechodzi, nie byłoby takiego zarzutu, ponieważ przez ten konstrukcyjny stalowy mościk, który tam kawałek takiego był, to woda by sobie przepływała. Także to jest jakaś niegospodarność i, i głupota, której nikt nie potrafił uszan- dopilnować.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. No też zastanawialiśmy się już nawet wcześniej chyba, jak tylko remont się rozpoczął, Leszku, pamiętasz, pytałem, czy to zostanie rozebrane, czy nie.
Tak.
No taka...
Jest aktualnie rozbierany, tak.
Tak, i tak opiewała umowa zresztą i to było wliczone w koszt tej umowy, że będzie zrobione, a później będzie rozebrane.
Rozebrane. Nie zmienia to faktu, że takich opinii jak przed chwilą słuchacza było bardzo dużo.
Tak.
No nie jest to odosobniona opinia.
Tak, przydałoby się faktycznie może tam zrobić chociażby nawet, nie wiem, fragment ścieżki jakiejś rowerowej. No byłoby to jakoś zawsze zagospodarowane, ale faktycznie no troszkę boli, że najpierw musieli postawić, teraz muszą to rozebrać i to tak w kółko to samo. No i jedno nie zmienia faktu, że czekamy nadal na wasze telefony siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, gdyby ktoś jeszcze miał jakiś temat. No to jak najbardziej czekamy na wasze telefony do godziny dziewiątej czterdzieści pięć. Zanim jednak oczywiście będziemy odbierać jeszcze wasze telefony, to będziemy czekać, to będziemy tutaj przerwę reklamową prezentować, tak, taką zrobimy, chwilową przerwę reklamową i faktycznie już temat Leszka wleciał na nasz portal, płonie dwieście czterdzieści balotów słomy. No nie wygląda to dobrze po tym zdjęciu, które tutaj dostaliśmy. I faktycznie teoria spiskowa na pewno się potwierdzi, pewnie znając życie, że doszło do podpalenia tych balotów słomy.
Biorąc pod uwagę, że padało, to, a burzy nie było, żeby od wyładowania atmosferycznego to się zapaliło, tak więc
Tak. No i z drugiej strony jeden jakby się palił, to jeszcze rozumiem, ale dwa?
tak.
No to już coś tutaj, to już coś tutaj jest nie halo.
Oddalono od siebie.
No ale to będą już ustalać w takim razie śledczy, a my na chwilę obecną to będziemy czekać jeszcze na wasze telefony do dziewiątej czterdzieści pięć.
Wspominaliśmy o tym, że sporo galerii sportowych foto z minionego weekendu. Dziś oczywiście też informacji sportowych w portalu nie zabraknie. Między innymi Maciej Domińczak, trener Legionu Głogów i reprezentacji Polski Muay Thai, będzie podsumowywał start głogowianek w Turcji na Młodzieżowych Mistrzostwach Świata.
Tam Jagoda Stachaczek w kategorii do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów juniorek wywalczyła tytuł wicemistrzowski, a z brązem do Głogowa wróci Nadia Moździoch, która w kadetkach do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów zajęła trzecie miejsce. Gratulujemy dziewczynom i szerzej o tym dziś w serwisach będzie mówił Maciej Domińczak. Szerzej też o tym poczytacie w portalu regionu miedziowe kropka p l.
Zapraszamy, a teraz robimy króciutką przerwę reklamową i za momencik wracamy do was z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera. No to wracamy z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera. Pojawił się na przerwie reklamowej telefon. Drodzy słuchacze, już jest po przerwie reklamowej. Teraz można dzwonić. Jak najbardziej teraz zachęcamy do tego, żeby dzwonić do tematu dla reportera. Do godziny dziewiątej czterdzieści pięć jeszcze minut dwanaście pozostało. Przypominamy o naszej sondzie przedwyborczej.
A właśnie, właśnie, zapraszamy. Komentujecie dość szeroko, pewnie tych komentarzy będzie coraz to więcej, no ale też czekamy na więcej głosów i telefony już się pojawiają.
Tak. O.
Dzień dobry.
Halo, halo.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę pana, jestem mieszkańcem Głogowa. Dzwonię w sprawie takiej. Kiedyś miesiąc temu będzie poruszałem temat płotu przy jednostce wojskowej. Jak to wygląda, jak radni nasz prezydent, jak się do tego zabrali tematu?
Mówimy o tych przerostach zieleni, które wchodzą na yy, ścieżkę rowerową. O to pan mówi, o to pan chodzi?
Nie, to jest płot odgradzający jednostkę wojskową od, od ulicy, od Wojska Polskiego.
Mhm. No i co z tym płotem?
No, no on jest bardzo popękany, poniszczony, druty na wierzchu, od słupów, od słupów betonowych, druty na wierzchu.
Mhm.
I przecież jak to wygląda? Ulica jedna z głównych ulic Głogowa i, i tego nie widać?
No właśnie widać. Jakby nie było widać, to pewnie by pan nie dzwonił do nas.
No właśnie, no i ja miesiąc temu dzwoniłem w tej sprawie do was, żeby to radni miasta i prezydent się tym tematem z jednostką dogadali, no bo to trochę nieładnie tak, prawda?
Przypominam sobie temat, zgłaszałem do, yy, właśnie do jednostki wojskowej. Temat jest znany, mają to naprawić. Pytanie tylko kiedy.
Aha, no dobra. Drugi temat to jest przy, przy dawniejszym parkingu Interperi hotelu. Kosz, znaczy kontener na śmieci jest od dwóch tygodni pełny tak, że aż się wysypuje na tego też nikt, żaden właściciel tego nie, nie pilnuje. Tam jest i, i teraz przechodnia stomatologiczna i no jak tego nie widać, a na śmieci aż się przesypują przez kontener.
Będzie trzeba zgłosić oczywiście. Co jeszcze tam dla nas? Czy to już te tylko te, te tematy?
No, no dziękuję, to było wszystko w tym temacie.
Dziękujemy ślicznie.
I pozdrawiamy.
Do widzenia.
Do usłyszenia.
Do widzenia, do usłyszenia.
Przy, przypominam sobie, bo okazuje się, że kwestia napraw tego ogrodzenia wokół jednostki wojskowej to nie kwestia miasta, a właśnie wojska i to, żeby było ciekawiej, Sprawę już znają, nie pamiętam dokładnie tego wydziału, ale, ale nie w Głogowie, tylko w Świętoszowie, żeby było ciekawiej.
Ale teraz odbierzmy telefon. O, to ciekawe. Dzień dobry, witamy.
No właśnie.
Dzień dobry. Ja mam taki problem. Skrzyżowanie Obrońców Pokoju Kościuszki Kołłątaja.
Mhm.
Chodzi konkretnie o sygnalizację świetlną. Słyszałem na antenie waszego radia, że już kurczę nieraz była ta sprawa poruszana. Chodzi o długość działania świateł na przejściu dla pieszych. Przecież tam starsi ludzie, to sam zauważyłem, starsi ludzie, czy powiedzmy osoby niepełnosprawne nie są w stanie przejść na jednym cyklu zielonego światła przez obrońców pokoju.
Mhm. Ja tylko tak u, u, jeszcze wyprostuję. Mówi pan o skrzyżowaniu Kościuszki z Obrońców Pokoju i Kossaka, nie Kołłątaja.
Tak, tak, tak.
Dobra, dobra.
Tam już była sprawa poruszana niejednokrotnie na, na, na antenie waszego radia. Nic się nie zmieniło.
I się chyba nie zmieni,
A
No właśnie.
bo z tego co pamiętam, to były odpowiedzi takie, że taki pieszy ma prawo, jeśli już w pewnym momencie włącza się dla niego czerwone światło, ma prawo dalej przejść przez to przejście dla pieszy, a kierowca ma
Tak.
Go przepuścić.
obowiązek, tak.
Tym bardziej, że zielone jest z pewnym opóźnieniem dla aut.
zgoda. Ale proszę wziąć pod uwagę jedną rzecz. Ludzie są tylko ludźmi. Niech któryś się trafi jakiś nerwowy kierowca i rozjedzie pieszego na oczach policji, rozjedzie pieszego na, na, na ulicy.
Mhm. No myślę, że nikt nie doprowadzi do takiej sytuacji.
Przecież to nie jest dla, dla, dla ludzi obsługujących sygnalizację świetlną, to nie jest problem dojść do, dostać się do szafy sterowniczej i wydłużyć czas, czas zielonego światła dla pieszych.
O, proszę pana, z tego co ja wiem, co się, co się dowiadywałem, to nie jest tak prosto, że wchodzimy w, w szafie sterowniczej, coś zmieniamy i tak dalej, i tak dalej. Z tego co pamiętam z odpowiedzi Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, tak więc nie, to nie są takie proste sprawy, jakby nam się wydawało. Teoretycznie tak, oczywiście, ktoś by mógł podejść, otworzyć skrzynkę i zmienić, ale tak to niestety nie działa.
No jak ktoś do mnie przyjdzie i powie, ty słuchaj Jędrek, weź mi to i tamto, to ja mu wystartuję, a wiesz co, a to nie mam tego, a to bym musiał to załatwić, to bym musiał tamto załatwić. Na tej samej zasadzie się odbywa sprawa z tymi światłami.
No, zgadza się. No też odbijamy się od ściany.
Tak.
To tak samo jak z, przejś- z przejściem dla pieszych koło zamku.
Jak się, jak się obsłudze,
Wszyscy by chcieli, żeby je zlikwidować, żeby ruch był płynny, ale jest odpowiedź, że nie będzie zlikwidowane, bo nie. I, i co zrobimy?
No właśnie.
jak się osobom odpowiedzialnym, być może mnie słyszą, jak się osobom odpowiedzialnym za sygnalizację świetlną nie chce, to wymyślają tysiące powodów, żeby kurczę nie, nie brać się za to.
Mm.
Taka jest, takie jest moje zdanie.
Być może, być może jest to i prawda, natomiast my nie weryfikujemy, czy to prawda, czy nie. No i to jest właśnie ta, tak jak Leszek powiedział niestety, no to jest tak, że i my się odbijamy od ściany bardzo często. Tu akurat przykład tych, no tego przejścia nieszczęsnego przy moście. No tutaj ze światłami było to samo, bo my zgłaszaliśmy i tutaj nasi słuchacze często też zgłaszali i pan zresztą chyba drugi raz albo trzeci nawet w tym temacie dzwoni do nas. Więc no tak, tak to właśnie jest niestety czasami, że na cuda trzeba poczekać zdecydowanie dłużej.
Dobra, to, to, to miał ten problem. Dziękuję serdecznie, miłego dnia życzę.
Mhm. Wzajemnie.
Pozdrawiamy serdecznie, do
Pozdrawiamy.
Do
usłyszenia.
Do usłyszenia. No niestety, drodzy słuchacze, czasami cierpliwość i konsekwencja też z drugiej strony, bo my konsekwentnie też przypominamy o wielu tematach. Naprawdę, to nie jest tak, że my zapominamy.
Ale w tej kwestii to chyba się nie uda coś wskórać.
No, przypomnę niekończące się tematy studzienek na ulicy Rudnowskiej.
Tak.
Ile to już razy miasto monitorowało do zarządcy drogi, czyli do Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei, żeby to miało ręce i nogi, żeby można było przejechać bez wbijania się w jakieś zapadliska czy wystające studzienki. Temat skrótu między targowiskiem a sklepem na Piastowie, prawda?
Tak, tak, tak.
Telefon teraz.
Ojej.
Odbie- Jaki telefon?
A nie dzwonił?
Nie.
No nikt nie dzwoni.
Coś mrygało innego.
Coś ci, nie wiem, co ci mryga. Po oczach ci coś mryga, za dużo biegasz.
Chyba tak, chyba tak.
Już się zmęczyłeś. Paciorki jakieś widzisz.
Nie, w, w sobotę znowu biegam.
No to dobrze, biegaj, biegaj. Bieg to zdrowie. Jedno jest pewne, drodzy słuchacze, no czasami są właśnie takie tematy, mm, które trwają i trwają. Albo na przykład ulica Herbaciana, co chwilę równana, nierównana, znowu niewyrównana.
No teraz po tych opadach deszczu to dopiero musi być tam ciekawie.
Ta. Tam musi być teraz y, ten, ulica Staw, Stawna bym to teraz nazwał, bo to takie stawiki pewnie się porobiły.
Kału, Kałużna.
Mm. Albo Kałużna, o, też, też dobra nazwa. Jedno jest pewne, do godziny dziewiątej czterdzieści pięć jeszcze przez najbliższe pięć minut czekamy na wasze telefony siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście i jak jeszcze kogoś coś na przykład gdzieś uwiera, no to niech da znać. Zawsze to może porozmawiać z nami, tak jak nasz słuchacz. Mimo że nie dostał odpowiedzi, która go satysfakcjonowała, no to mimo wszystko pięknie, kulturalnie się pożegnał i szanujemy bardzo mocno.
Tak.
I odbieramy kolejny telefon.
Tak jest. Halo, dzień dobry, witamy.
Słuchamy.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja dzwonię z Lublina.
Mhm, z Lubina.
Z Lubina, proszę bardzo.
Na kombinacie jest przystanek. Czy nie byłoby coś zrobić, żeby stoi tablica, żeby godziny były, czy miejscowość, jakiś odjazd, czy coś tego, pusta. A tam tyle ludzi chodzi chorych, jeden drugiego pyta, która godzina. A niech mi pani przeczyta, bo, bo ja nie widzę, bo, bo to, bo tamto. Czy nie szłoby to coś zrobić z tym?
Mm, na, no tak, tak, słuchamy.
Halo?
Na kombinacie rozumiem, że na Skłodowskiej Curie.
Właśnie. I tam jest okulista, jednym z okiem idzie, jeden z drugim pa, pan czy pani i nic nie widzi, czy o okulach, czy tego, bo tam bardzo dużo ludzi jeździ i do, do szpitala, i ze szpitala, i tam pracują przecież i, i tablicy nie ma.
Mhm.
Nie byłoby co coś zrobić z tą tablicą, żeby ją podłączyli i żeby każdy wiedział z jednym
Żeby
A.
okiem, czy jak zerknąć, która godzina, czy dokąd jedzie, czy jaki przystanek jest.
elektroniczna tablica była z informacjami, tak?
Czyli teraz nie ma elektronicznej tablicy.
No pusto, pu, pusto, ale tablica jest piękna i przystanek jest, wszystko jest w porządku, tylko właśnie, żeby, żeby ta tablica była jakoś...
No, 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 no. Tylko że nie działa. No, mogłaby działać, tak.
Ja tam często teraz jeżdżę i zawsze muszę pytać się, no nie tylko ja, bo tam dużo ludzi takich jest, żeby jeden drugiego pyta, żeby przeczytać, a tam takie maleńkie literki, a to ktoś po dziewięćdziesiątce czy osiemdziesiątce, no to nie bardzo to tam jakoś idzie do... do,
Mhm,
No tak,
do...
mhm, rozumiemy.
no a z, a z lupą przecież nie chodzimy na przystanek, bo to bez sensu.
No, no właśnie, no. A nie wszyscy umieją się obchodzić z, te, z telefonem, to też prawda.
Tak, też prawda, jak najbardziej rozumiemy.
Mhm.
Dobrze, mamy ten temat zanotowany, zapisany, na pewno nasza koleżanka Iwona zapyta, dlaczego ta tablica, z, która powinna być elektroniczna, nadal nie działa. Chyba że Iwona coś wiesz już na ten temat, a my o tym nie wiemy.
To znaczy one miały być już e, jakiś czas temu podłączone. Nie wiem, dlaczego nie ma jeszcze, ale dopytam się, nie ma problemu.
Super, bardzo dziękujemy i odbieramy kolejny telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
E, Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja mam takie pytanko. Chciałem się tylko dowiedzieć, czy coś się tam ruszyło w sprawie tego Rzecznika Praw Konsumenta w Starostwie w Głogowie.
A, miałem otrzymać odpowiedź przed weekendem, ale nie otrzymałem. E, Już dopytuję, jak tam sytuacja. Dobrze?
Dobra, dobra, no to dziękuję, ja będę słuchał.
Dzięki.
Okej, dziękujemy.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy. Jakbyśmy się dowiedzieli, to może my z Kasią też przedstawimy taką informację po temacie dla reportera już, bo może się nie udać, bo zostały tylko dwie minuty do dziewiątej czterdzieści pięć. To może jeszcze jakiś jeden telefonik. No tutaj akurat ta sprawa taka może, tak, ta istotna, ale też ta z przystankiem też taka dość smutna mm, dla osób, które mogą czuć się wykluczone w taki sposób, a nie inny.
Zapraszamy. No istotna. No ciekawe.
Natomiast, no tak jak Iwona tutaj nam powiedziała, przekazała informację, której sami zresztą słyszeliście przed chwilą, postara się zapytać dlaczego albo kiedy, może tak, kiedy już te tablice, które miały być zostać włączone, zostaną uruchomione tak jak trzeba i wtedy wszystko już będzie grało i buczało w Lubinie. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, ostatnia minuta tematu dla reportera.
Tak. Dzisiaj możecie się jeszcze spodziewać bardzo ciekawych informacji odnośnie kolejnych środków finansowych, które płyną do regionu z rządowych programów. I Kasia Rososzko na briefingu prasowym będzie i ja będę miał dzisiaj okazję posłuchać, ale też będą środki K G H M-owskie na Głogowską Świątynię.
O. O. Te, te, telefon.
Tak, telefon, to odbierz.
Tele, tele, te, telefon, telefon się rozłączył się.
No niestety, jednak nie. To w takim razie chyba będziemy powoli kończyć dzisiejszą audycję, bo za chwilę wybije dziewiąta czterdzieści pięć.
Mm. No chyba, że komuś faktycznie tak rzutem na taśmę się uda, ale oj, prze,
Jeszcze jest szansa.
Na razie myszka się rzuciła.
bardzo przepraszam. No tak, bo to, bo ona jest, bo ona jest agresywna, wiesz?
Na taśmę.
Zawsze jak jest koniec tematu dla reportera, to ona się rzuca dziwnie na mnie.
No i dlatego boję się myszy.
No, a już wszystko jasne. Dzik bojący się mi myszy. To jest w ogóle hit.
Tak, coś w tym jest.
<laughs> Tak, kończymy.
To co, kochani, kończymy na dzisiaj.
Dzisiejszy temat dla reportera kończymy. Zapraszamy jutro, dziewiąta piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.